Witam serdecznie wszystkich, z tej strony Jarek. Jak co czwartek odbieramy nagrody za Division Rivals i FUT Champions. Przejdźmy sobie może najpierw do drużyny tygodnia. Zobaczmy, jaką mamy drużynę. O, jest Kylian Mbappé, Cavani, Kościelny, Luka Modric, dziewięćdziesiąt dwa overalla. Bardzo fajna karta, ale Cavani też jest bardzo fajną kartą, dziewięćdziesiąt jeden. Kylian Mbappé osiemdziesiąt dziewięć, Sommer na bramce. Widzę tutaj jeszcze Goretzka jest. Callejon też jest. Fajna drużyna tygodnia. Może trafimy coś w player pickach, jakąś e, kartę z drużyny tygodnia. Przejdźmy sobie odebrać e, nagrody. Odbierzemy sobie najpierw Division Rivals. E, weźmiemy sobie opcję drugą, paczki wymienne. Jest to ranga pierwsza w dywizji piątej. Mamy dwie duże złote paczki premium, jedna paczka rzadkich zawodników i jedna mega paczka. I sto dziewięćdziesiąt pięć punktów do kwalifikacji. I jedziemy jeszcze z FUT Champions. Jest to Gold trójka. E, tak z czternaście zwycięstw miałem. E, trochę słabo, ale to dlatego, że właśnie próbowałem w lidze weekendowej trochę taktyką sobie mieszać. Chciałem zobaczyć, jako, jaką taktyką będzie mi się najlepiej grało. Mam już, mam już teraz taką taktykę, która pasuje po, pod styl mojej gry i myślę, że w następnym tygodniu będzie dużo, dużo lepiej. A bez przedłużania mamy dwa wybory piłkarzy specjalnych, dwie mega paczki i jedną paczkę rzadkich zawodników, trzydzieści tysięcy moment i dwa tysiące punktów do kwalifikacji. Weźmiemy sobie dwa player picki, może trafimy jakieś Mbappé albo Modricza. Zaczniemy sobie może od prawej strony, mamy jeden z trzech piłkarzy. O, mamy Kościelnego. osiemdziesiąt cztery over, overalla. Może do jakiegoś S B C. Na przepalenie na pewno będzie dobry. Wybierzemy sobie drugiego. No tutaj nic nie ma, osiemdziesiąt dwa. No i nawet ligi, Liga Francuska, Portugalska i turecka. No weźmiemy sobie największy overall, osiemdziesiąt dwa. Weźmiemy sobie tego piłkarza. Wysyłamy ich do klubu i jedziemy z paczuszkami.
Zaczniemy może od tych słabszych paczek. Tak, zaczniemy od dużych złotej paczki premium. Chciałbym jakiś walkout chociaż trafić, w tamtym tygodniu trochę mi nie szło. Chociaż jeden walkout był, ale no, niestety nie ma, ale są banery. Walkoutu nie ma, są banery. Jimenez, nieźle, osiemdziesiąt cztery overalla jak na pierwszą kartę. Mam jeszcze jakiś jeden duplikacik. A resztę weźmiemy sobie do klubu. Jedziemy z drugą paczką taką samą. dwadzieścia cztery karty złote, siedem rzadkich. Nie ma też walkoutu, ale może chociaż banery będą. No, nawet nie ma banerów. Hiszpania, lewy pomocnik. Vitolo. osiemdziesiąt jeden overalla. Słaba karta, no ale w takich paczkach to nie ma co się, nie ma co liczyć na jakieś dobre trafy. Może w tych następnych paczkach będzie lepiej. A mamy tam kondycję zespołu, także nie jest tak źle. Weźmiemy sobie może teraz trzydzieści złotych kart, osiemnaście rzadkich, mega paczka. Otwieramy, może w którejś się trafi jakiś walkout. Nie ma walkoutu. A może chociaż banery będą. Tak, są banery. Francja, środkowy obrońca, Manchester City, Laporte, osiemdziesiąt trzy overalla. Nieźle. Zobaczmy, kogo tutaj jeszcze mamy. Herrera, Batshuayi. Zobaczmy, ile ten Laporte może coś jest trochę warty. Ale tysiąc czterysta monet. Co tu jeszcze mamy? Mamy jakąś kondycję. Tak, mamy, mamy aż cztery kondycje zespołu. Także fajnie, przyda się na pewno do e, ligi weekendowej. Jedziemy z następną mega paczką. Zobaczmy, czy będzie walkout. Nie ma walkoutu po raz kolejny. Coś słabe te paczki, nawet nie ma banerów. Belgia, bramkarz, Wolfsburg, Casteels. Bardzo słaba paczka. Przenosimy ich do klubu i jedziemy z następną mega paczką. Mam nadzieję chociaż, że w tych paczkach, gdzie jest dwanaście kart złotych, dwanaście rzadkich, coś będzie. Są banery. Francja, napastnik Lacazette. Tak jest, osiemdziesiąt cztery overalla. Drugą trafiamy kartę z osiemdziesiąt cztery overallem.
No oprócz Lacazette to tutaj nic nie ma. A zobaczmy, ile kosztuje Lacazette. No gdzieś z cztery, cztery tysiące dwieście monet. Mam jeszcze jakiś duplikat. Ale też jest kondycja zespołu. Na pewno się przyda. Martinez. Może tutaj w paczkach rzadkich zawodników będzie jakiś walkoucik. Weźmiemy sobie może najpierw tą lewą paczkę. Niech będzie jakiś, chociaż nie ma walkoutu po raz kolejny. Ale są banery. Brazylia, napastnik Gabriel Jesus? Nie. Jose, Willian Jose. osiemdziesiąt trzy overalla. Myślałem, że to będzie Gabriel Jesus. No nie ma nic z tych, niestety. Mamy Łukasza Piszczka, Mario Götze. A tak, no nie ma żadnego fajnego gracza. No idziemy z ostatnią paczką, chociaż może tutaj jakiś walkout będzie. Tak, mamy walkout. Co to będzie? Złota karta. Włochy, napastnik Immobile. W tamtym tygodniu go też trafiłem. No ale mamy walkout, chociaż może oprócz Immobile może będzie jakaś e, fajna karta. Zobaczymy, czy coś tutaj mamy jeszcze. No nie ma nic niestety. Myślałem, że może jakaś będzie karta z osiemdziesiąt pięć, chociaż oceniona na osiemdziesiąt pięć. Ale jest Kovacic, Kramaric. Immobile ile kosztuje? No trochę jest warty, gdzieś około trzydziestu tysięcy monet. Także nie jest, nie jest źle. Trochę zarobiliśmy. Może go wystawimy od razu na, na sprzedaż. dwadzieścia sześć, widziałem tam i pół. Wystawimy go za dwadzieścia siedem. Kup teraz trzydzieści jeden. I nie zapomnijcie się e, zarejestrować do ligi weekendowej. Ja właśnie to teraz zrobię. Za osiemnaście godzin mamy start, jestem zakwalifikowany. Może w, tra-, może z-, wygram więcej meczy i będzie chociaż ten gold dwójka, będą lepsze nagrody. Dziękuję Wam za oglądnięcie odcinka. Pozdrawiam wszystkich. Trzymajcie się.